Proszę, Aperol Spritz. Tam jest 35 stopni. Tutaj jest kawa i 26 stopni.
I'ma spend, spend. I'm a baller, take a deep breath. I'm shark you 7 days a week, I'll be up all night, day and night, day, day and night. I'ma spend, spend. I'm a baller, take a deep breath. I'm shark you 7 days a week, I'll be up all night, day and night, day, day and night.
My life's dope. I wear fancy clothes. I'm a hella woke. I got hella flow. As I'm earning dough, I'ma bring the show. Anywhere I go, living life to the maximum. All day and night. All day and night. All day and night. Living life to the maximum. All day and night. All day and night. All day and night. I be up all night. Let me be your king, yes, I could be your captain. Live a life of dreams and live a life of fashion. I'ma lift you up before I throw you out.
Dobra, słuchajcie, ja od San Giovino jadę bez wody. 38 stopni w ryju kapeć. A Magda... Do Magdy lepiej się nie odzywać. Patrz, gdzie jest gelateria. Słuchajcie, góra, dół, góra, dół. Nieustannie, cały czas. I tak,
Dobrze, czasami jest tak mocno z górki, że pod górkę nie trzeba pedałować.
i tak sobie jedziemy. I widać, chłopaki zbierają. Robota idzie. No więc okej, pokazuje 8 km, 1156 metrów przewyższenia, 12,7 średnia, maksymalne 20%. Także stąd się zaczyna ten podjazd. Godzinę 41 tu jechaliśmy z drugiej strony, właśnie stamtąd. Jakieś 38 km, także rozgrzewka zrobiona. No i co? No i ja już tu byłem, Magda będzie cisła, także będziemy widzieć. No i zobaczcie, to jest właśnie urok całych Włoch. Wjeżdżasz sobie gdzieś tam na miasteczka. W tle mamy Gardę naprzeciwko Monte Baldo.
Okej, mamy mało baterii, więc skończyliśmy Punta Veleno i przyjechaliśmy na Monte Veleno, więc pakujemy bidony i za chwilę podjeżdżamy już solo. Okej, i mamy dzisiaj niedzielę, Dzień Boży. Jedziemy podjazd MT Argentario, ja już go jechałem. 9,48, takie dane. Magda ma iść ogień, czyli przed Punto Veleno. To jest taki ostatni mocny rower i ma go iść na maksa, nie? Po prostu psychicznie, żeby go tutaj zrobić robotę. Także tyle. A ja robię sobie dzisiaj takie zaciągi 10-sekundowe. Tyle. Jak widać, kolarze są. Także w tym roku myślę, że wjedzie na górę. Po tej pętli w Tatrach i tak dalej, to myślę, że ogarnie to. Będzie ból, ale ten ból nas wzmacnia. Zresztą ona z ciekawością tak mówiła sama, czy wjedzie, czy nie wjedzie. Ale myślę, że nastawiła się psychicznie na to, żeby po prostu tak jak na górę wjechać, nawet jak trzeba będzie w pewnym momencie zejść, odpocząć, to tak to będzie. I właśnie ta ścianka, po prostu ona już następnie po prostu zniechęca. Teraz mam 300 W. No i tu ciężko mniej zrobić, 350. Podjazd trzyma od samego początku, dlatego uważam, że pierwsze 20-30 minut podjazdu jest kluczowe. Jeżeli w tym czasie nie zejdziecie z roweru, to potem jakoś już pójdzie. Skupcie się, by pokonywać to sprawnie od zakrętu do zakrętu i wybierajcie optymalną linię pokonywania zakrętu, czyli jak najszerzej, po to, by napić się izotonika bądź zjeść żela.
O.
Gdy mijacie ścianę po lewej stronie, to jesteście już naprawdę blisko. Satysfakcja z wjazdu jest naprawdę, uwierzcie mi, ogromna. Pamiętajcie, że Punta Veleno to złoty graal Gardy. Warto się przygotować i mieć ją w swoim wykazie. Szybko parę słów, Madzia.
Najcięższy podjazd z moich dotychczasowych, jeżeli chodzi o podjazdy.
Kryzys?
Podjazdy. Ja tak już mam kryzys cukrowy, musimy zjechać na kole.
Kryzysy?
Generalnie najcięższy, Stelvio było długie, ale nie było takie strome. Tutaj stało się w miejscu, nawet jak się cisło na maksa. Musiałam auto pauzę wyłączyć w zegarku, żeby mi w ogóle liczył kilometry. No i co, kryzys mniej więcej w połowie mnie złapał taki, że stanęłam, oblałam się zimną wodą, zjadłam, poklnęłam i ruszyłam dalej.
I tyle. Dobra. Nie było dużo kolarzy po drodze, jakieś 4 osoby mijaliśmy.
Mnie dwóch minęło.
Szkoda, bo jakby było więcej, to też człowiek ma jakiś punkt odniesienia. No ale to jest ciężki podjazd. To jest ciężki podjazd.
Włochy to idealne miejsce na turystykę rowerową. Praktycznie każde miejsce, które tam jest, nadaje się na to, by wziąć rower i trochę poszusować na rowerze szosowym bądź MTB. Choć byliśmy już w wielu miejscach we Włoszech, to w tym roku nasze serca skradła Toskania i przepiękny rejon Chianti. Zachodnia część Toskanii to także morze. Również tam byliśmy. I właśnie po 10 km podjazdu możemy w rejonie Ortabello mieć taki widok. W tym roku byliśmy na kempingu Gianella, ale pamiętajmy, że we Włoszech sieć kempingów jest naprawdę przeogromna. Natomiast tutaj byli bardzo mili ludzie, rewelacyjna pizza, wyborny Aperol Spritz, na obiekcie oczywiście był sklep, w którym kupimy dosłownie wszystko, a może i nawet więcej. Kemping jest podzielony na kampery, na pole namiotowe i oczywiście bungala. Będąc wiernym swojej tradycji, wybraliśmy tradycyjnie namiot. I w tym roku nasz namiot był największy na dzielni. Ocencie sami. Ups, i jeszcze jedno. Pamiętajcie, we Włoszech na kempingu życie zaczyna się po godzinie 23. To znaczy dzieci bawią się od 23 do 1, dorośli od 1 do 3. Uwzględnijcie to koniecznie w swoich planach.
Tell me, Mr. O'Hare, is there a Mrs. O'Hare?
Yes, there was Mrs. O'Hare in Ireland.
Co mistrzyniu je przed Punto Veleno?
Kanapkę.
Mistrzyniu je kanapkę z kawą. Normalnie białe pieczywko. Najbardziej białe z białych, które było. Z najbardziej serowym serem, który był, i prosciutto, które też było. O, czekajcie, bo tu coś. No, także takie coś mistrzyniu dziubie.